Kampanie prezydenckie zawsze są najbardziej emocjonujące, zawsze są najbardziej dynamiczne, dlatego że to się koncentruje wokół człowieka, a nie wokół jakiejś grupy ludzi, jest taki fokus bardziej ostry. Więc one będą na pewno bardzo mocno emocjonalne. Chciałbym, ja mogę powiedzieć, o czym ja będę próbował nadawać ton, żeby była, żeby była nie tylko o bezpieczeństwie, ale też o gospodarce, bo ona jest dzisiaj kompletnie pomijana, jest fundamentalnie ważna i tracimy mnóstwo czasu. Chciałbym, żeby była bardziej właśnie o niezależności prezydenta, a nie o tym, czy wygra PiS czy Platforma, bo o tym była przez dwadzieścia lat i to się zwykle słabo kończyło. W, chciałbym, żeby była o przyszłości, a nie o tym, kto trzydzieści lat temu komu zrobił przykrość, w jakich okolicznościach. W, i kolejne debaty o różnych naszych narodowych ranach. To już było. Ludzie, mamy wojnę za granicą, mamy ze, za chwilę zerową demografię, mamy dramatyczne wyzwania, jeśli chodzi o konkurencyjność, sztuczną inteligencję, zieloną energię, dekarbonizację. Weźmy się wreszcie do roboty, a przestańmy w, odprawiać ten rytualny taniec, który ja w Sejmie oglądam, że posłowie nie mogą nic powiedzieć, zanim nie powiedzą, że wy przez osiem lat albo wy koalicjo trzynastego grudnia, a później jak już chcą powiedzieć coś merytorycznego, to im się czas kończy. Strasznie dużo czasu marnujemy, naszego wspólnego czasu, a on nie wróci. Chciałbym, żeby prezydent, bo jesteśmy na zakręcie, był takim stróżem zakrętu. Był kimś, kto jest tam dzisiaj, gdzie są ludzie, przed ludźmi odpowiada, a nie przed prezesem czy przewodniczącym. Dla mnie to w ogóle nie są zwycięstwie partii politycznej. Ludzie muszą dzisiaj wybrać takiego prezydenta, który będzie w pewien sposób stabilizował, kontrował i rząd, i parlament, ale też będzie w stanie rzeczywiście zacząć budować jakąś wspólnotę przy użyciu tych kompetencji, jakich ma, a ma ich mnóstwo. Ma ich tyle, że żaden chyba urząd w Polsce nie ma tak wielkiej łopaty do zasypywania społecznych podziałów.